No cześć ludzie, będzie to mój pierwszy audiovlog i zaczniemy go z grubego C. Porozmawiamy o tolerancji, a w zasadzie czy jesteśmy tolerancyjni? No, czy ja wiem? Każdy z nas ma swoje buty, nosi jakie chce, ale czy ma prawo wejść w tych butach bez pytania w cudze życie? Tak po prostu wejść bez pukania i zniszczyć wszystko? Wyobraźmy sobie swoje poukładane życie, swoje marzenia, małe i duże radości, jako jeden duży domek z kart i nagle pojawia się ktoś, kto pod byle pretekstem wchodzi w zabłoconych butach w twoje życie, na twoich oczach niszczy domek z kart. W jednej sekundzie wszystko się sypie, niszczy, brudzi, a ty nie możesz nic zrobić, a wszystko dlatego, że nie spodobałeś się temu człowiekowi. Masz inny kolor skóry, wyznajesz inną religię, twoi rodzice są prostymi ludźmi. Słuchasz innej muzyki, bądź tylko się spojrzałeś ukradkiem, bo lubisz obserwować ludzi, ale jemu to się nie podoba, dlatego dla niego już jesteś inny, zaszufladkowany, jemu to wystarczy, by wejść w swoich brudnych butach zabłoconych w twoje życie i zniszczyć wszystko w jednej chwili. Życie ludzkie jest ulotne. On sobie nie zdaje z tego sprawy. Jeden cios, jeden centymetr, budzisz się w innym świecie z poczuciem klęski, nie spełniasz swoich marzeń, bo już nie jesteś taki sprawny jak przedtem. Zadajesz sobie pytanie, czy jest tolerancja? To co doświadczyłem? Dlaczego właśnie ja? Dlaczego nikt nie stanął w mojej obronie? Masz żal do całego świata, jesteś załamany, świat nabiera szarości. Czy jesteśmy tolerancyjni? Zadałem sobie to pytanie ostatnio. Staram się być tolerancyjny, ale wiem, że mimo wszystko nie jestem dla wszystkich. Niełatwo być tolerancyjny, ponieważ każdy z nas ma jakieś swoje uprzedzenia. Na przykład chory na AIDS jest ktoś, kto by to mi oznajmił, jak zachowałbym się? No nie wiem, sądzę, że nie odszedłbym, bo wiem, jak można się zarazić. Człowiek wyznający inną religię, porozmawiałbym z nim, ponieważ uważam, że każdy z nas ma prawo wyrazić to, co chce. Nie można nikomu narzucić, każdy z nas jest inny. A tolerancja to akceptowanie drugiego człowieka bez względu na jego religię, kolor skóry. Nie można gardzić kimś, kto słucha innej muzyki. Owszem, można nie lubić kogoś z powodu charakteru, ale to nie powód, by zniszczyć mu życie, niekoniecznie wywołując uszczerbek na zdrowiu. Ale skrzywdzić człowieka można słowami, taka krzywda boli, więc tolerancja ma sens, powinniśmy się trochę zastanowić nad nią. Przecież każdy z nas jest inny, ale nie gorszy. Ludzi nie ocenia się po upodobaniach, lecz po charakterze.
To, że ktoś jest inny narodowościowo, ma inną religię, słucha innej muzyki, to normalne. Szkoda, że niewielu ludzi potrafi to zaakceptować. Polska jest przecież krajem podobno tolerancyjnym, a przede wszystkim wybijają się na pierwszy plan idioci i tolerancja się chowa. Wszyscy myślą, że człowiek inny jest gorszy, że ktoś ma inny kolor skóry, to już jest inny. Po prostu nie rozumiem takich ludzi. Nie wiem, jak wy wypowiedzcie się o tym. Na przykład idzie czarnoskóry człowiek miastem i wszyscy się na niego patrzą, a przecież to jest normalny człowiek, z którym można normalnie pogadać, tak? Tak jak, no nie wiem, ludzie z rudym kolorem włosów, tak? Ja jestem na przykład rudy i co? Ludzie oceniają mnie po stereotypach, że rude jest wredne, tak? Rude to jest fałszywe. Oczywiście się z tym nie zgodzę, bo to są stereotypy, tak jak o murzynach, o innych ludziach, tak? Albo wyśmiewanie się z ludzi niepełnosprawnych to jest dla mnie chore. Przecież ta osoba jest chora i nie z jej winy jej tak się stało, nie? Nie wiem, na przykład przykład z mojego życia. Jestem pierwsze dni w szkole i co, wszyscy się na mnie patrzą, wyzywają od rudego. Ja przywykłem do tej łatki, że taki jestem i taki się nie zmienię. Nie zmienię się dla kogoś, bo chcę być sobą, tak? Po co być kimś innym, jak nie można być sobą? Ja tego nie rozumiem, nie? No na przykład wyzywali mnie od hipstera, ale wątpię, żeby większość ludzi wiedziała, co to jest hipsterstwo. Ja jestem na przykład hipsterem od urodzenia, bo mam rudy kolor włosów, a czy mi to przeszkadza? Nie. Nawet się z tego cieszę, bo jestem inny, wyróżniam się z tłumu. Przecież 1% ludzi ma tylko rudy kolor włosów, tak? Więc nie wiem, w czym inni widzą problem, nie? To tak jak ja bym miał się śmiać z innych, bo ma inny kolor oczu, bo coś mi się w nim nie podoba. No sorry, ale to jest głupie, tak? Nie wiem, wypowiadajcie się na ten temat, co o tym sądzicie. Oczywiście witam hejty, nie? Pozdro dla was wszystkich. Na razie.
Nie błagam, nie klękam, mam radość w tych dźwiękach. Swobodnie słowa plątam na wszystkich moich frontach.